Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj jest drugi dzień zawodów i ja się już naprawdę nie mogę doczekać. Prawie całą noc nie spałam, nie wiem, czym ja się tak stresuję, no ale wiadomo, zawody są zawsze stresujące. Moi drodzy, ja jestem już ogarnięta, generalnie idę się ubrać w koszulkę konkursową i bryczesy. No i w sumie chyba to tyle i lecimy do stajni. Nie wiem, może coś wezmę na drogę do jedzenia, ale wątpię, że coś zjem. Moja koleżanka totalnie też nic nie je. Ale uwierzcie, że to jest taki stres dla tych, którzy nie jeżdżą na zawody. Mówię, że to jest taki stres. Nawet na ujeżdżeniowych, naprawdę. Ja jestem ciekawa, jak to będzie, jak będę jechać ze skokówki. No ale nic. Dobra, szykujemy się na zawody. Dobra, ja jestem już ubrana. Generalnie princeska jest polążowana, już i tak dalej. Teraz ona też już jest ubrana. <laughs> Lecimy teraz na rozprężanie. Zobaczcie. Już ubrana jestem. No i lecimy po fraczek.
I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody.
Dobra, krótkie podsumowanie mojego przejazdu. Generalnie to totalnie dzisiaj nie był mój dzień. Kiepsko mi się jechało, czworobok też nie był najładniejszy. Rysunki. Robiłam za późno i za wcześnie przejścia, no generalnie taki średni, ale jesteśmy pierwsze 76%, więc... No i tak dużo jak na to, jak dzisiaj oceniali, bo dzisiaj byli bardziej surowi sędziowie, także i tak okej. Nie sądziłam, że mnie tak ocenią, bo naprawdę ten czworobok wyglądał na mniej procent. Ale dobrze, że ocenili tak. Tu generalnie brakło wygięcia w lewo. Strasznie się w prawo nie chciała w ogóle mi odejść od łydki. I tu zobaczycie, za wcześnie przejście, powinno być trochę później. No ale nic, generalnie dzisiaj pilnowałam łokci, no tutaj nie za bardzo, ale w drugiej połowie, o patrzcie, tutaj za późno przejście, bo za literką. Generalnie dzisiaj starałam się pilnować tych łokci, właśnie żeby były przy ciele, a w tej drugiej połowie już to bardziej widać. Także no, w sumie nie będę przedłużać, słuchajcie sobie dalej, oglądajcie sobie.
I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me.
And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much. But every day you're here, I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is
Moi drodzy, my już po starcie <laughs> i zaliczyłyśmy dzisiaj 76%. Także no jest moc, jest moc. No w sumie o jeden mniej niż wczoraj, ale też byli inni sędziowie, którzy trochę oceniają tak wiecie surowiej, ale i tak było bardzo dobrze, więc się cieszę, jestem pierwsza. Dobra, moi drodzy, ja idę jeszcze do princeski, właśnie zjadłam drugie śniadanie i idę do niej dać jedzonko. Weszłam już do stajni. Dobra, jestem u princeski. I muszę wyciągnąć miskę, bo ja już jej wcześniej dałam żarełko. Tak. Dobra, konik. Generalnie, moi drodzy, będziemy kończyć tego vloga, bo nie działo się za dużo, ale no nie miałam co za bardzo nagrywać. Generalnie jestem średnio zadowolona z dzisiejszego przejazdu, ale jesteśmy pierwsze, więc jutro też będziemy, jak ukończymy. Także super, już jutro myślę, że zero stresu, princesko. Musimy tylko jutro przejechać ładnie. No. Także mam nadzieję, że vlog wam się spodobał i że widzimy się w jutrzejszym, ostatnim. Także co, do zobaczenia. Pa!